Szymon Palczewski, Cyber Defense dwadzieścia cztery, grupa Defence dwadzieścia cztery. Jest z nami Robert Chmielewski, Siemens Digital Industries Software. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Na waszym stoisku podczas Defence dwadzieścia cztery Days każdy mógł zapoznać się z technologią V R. I tu pojawia się pytanie, po co, komu, na co ta technologia, jeśli chodzi cho- chociażby o przemysł obronny?
Jeśli chodzi o przemysł obronny, jeśli chodzi o technologię V R, jest to zobrazowanie, czym jest wirtualny bliźniak. Przekładamy model cyfrowy na wirtualną rzeczywistość i każdy inżynier, niezależnie od tego, czy siedzi w biurze rozwojowym, czy na produkcji, może dotknąć dany detal, zobaczyć, w jaki sposób jest on zmontowany i gdzie ewentualnie możemy spodziewać się problemów. Tego typu technologie, jak pokazało badanie Accenture, mogą skrócić nawet o czterdzieści procent czas przygotowania i wprowadzenia produktu na rynek.
Kolejna technologia, która zwraca uwagę opinii publicznej, specjalistów, to oczywiście sztuczna inteligencja. Co zbrojeniówka zyskuje dzięki tej technologii?
Na panelach dyskusyjnych, w którym miałem przyjemność uczestniczyć, bardzo często pojawiało się słowo moc produkcyjna, zdolność, w jaki sposób utrzymać bądź też zwiększyć mocy produkcyjne i utrzymać gotowość produkcyjną, tak aby sprostać potrzebom agencji uzbrojenia. Pamiętajmy o tym, że budując moc produkcyjną, musimy mieć kadrę i osoby, które tą moc nam zapewnią. Jak wskazują badania, które, mm, przeprowadziło, e, firma Grafen w zeszłym roku, pięćdziesiąt trzy procent firm wskazuje, że miały problem z zatrudnieniem pracownika, wykwalifikowanego pracownika w zeszłym roku. Drugie ciekawe badanie, e, P W C i A I zbadali branżę lotniczą. Jak wygląda poziom zatrudnienia i średnia wieku w tej branży i okazuje się, że prawie jedna trzecia pracowników jest w wieku pięćdziesiąt pięć plus. Co to oznacza? Do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku będziemy mieli trzy i pół miliona mniej pracowników na rynku. I bardzo często pojawia się w dyskusjach takich między nami obawa, że A I, systemy informatyczne zabiorą nam pracę. Otóż okazuje się, że bez nowoczesnych technologii, bez rozwiązań, które będą zastępowały pracowników, których nie mamy, nie będziemy w stanie sprostać potrzebom naszego przemysłu.
Panie Robercie, rozmawiamy o sztucznej inteligencji, o technologii V R i innych takich innowacyjnych technologiach. No więc tutaj pojawia się siłą natury pytanie dotyczące tego, na jakim etapie jest cyfryzacja polskiej zbrojeniówki.
Jeżeli chodzi o nasz sektor obronny, mamy czas tak zwanego prosperity. Wydatki na zbrojenia urosły o siedemdziesiąt pięć procent i widzimy, że branża mocno inwestuje, rok do roku zwiększanie mocy produkcyjnych, zwiększanie mm, zdolności produkcyjnych, w jaki sposób zastanawiają się firmy dopasować swoje zakłady produkcyjne do tego, aby produkować więcej. Natomiast to, na czym ja chciałbym zwrócić uwagę, to w jaki sposób też optymalizować swoje procesy, jak wykorzystać potencjał digitalizacji do tego, aby móc produkować więcej. I tutaj mamy jeszcze pewien potencjał do wykorzystania i e, zachęcam firmy z sektora zbrojeniowego, aby zastanowić się, w jaki sposób w ramach inwestycji infrastrukturalnych przewidzieć też e, rozwój informatyczny przedsiębiorstw.
Postęp technologiczny, cyfryzacja przemysłu, A I, V R i tak dalej, i tak dalej. A co wy jako Siemens możecie zaoferować, jeśli chodzi o ten obszar?
Siemens nie jest od dzisiaj na rynku, bo od ponad dwudziestu lat wspieramy sektor obronny w Polsce naszym rozwiąza- naszymi rozwiązaniami w obszarze badań i rozwoju, przygotowania produkcji i zarządzania produkcją. Natomiast to, gdzie dzisiaj jesteśmy, to nie tylko dosta- nie jesteśmy tylko dostawcą rozwiązań, sprzedawcą licencji, ale partnerem w biznesie. Stąd też opracowaliśmy ścieżki digitalizacji dla naszego przemysłu w oparciu o to, co już zrobiliśmy na naszym rynku, tak aby jak najszybciej móc dostosować rozwiązania do potrzeb różnego rodzaju spółek. Wiemy, że te spółki są w różnym etapie rozwoju swojej digitalizacji i chcielibyśmy właśnie wspomóc w procesie cyfryzacji te spółki, dostarczając im produkty i wdrażając bezpośrednio nasze rozwiązania w wymienionych przeze mnie obszarach.